Witam wszystkich, nazywam się Ewa i chcę podzielić się moimi doświadczeniami z Fleboxin w tym filmie. Mam nadzieję, że pomoże Ci to zdecydować, czy warto go kupić, czy nie. Zdecydowałam się na zakup Fleboxin ze względu na ból nóg i stóp spowodowany żylakami, a także uczucie ciężkości i obrzęk nóg. Intensywne swędzenie wokół żylaków było znaczącym dyskomfortem, który skłonił mnie do wypróbowania tego produktu. Chcę ostrzec, że jeśli rozważasz jego zakup, uważaj na podróbki. Poniżej znajduje się link do oficjalnej strony internetowej. Ważne jest, aby pamiętać, że aby otrzymać oryginalny produkt, należy wypełnić formularz na ich stronie internetowej, a oni skontaktują się z Tobą. Zwróć szczególną uwagę na inne strony internetowe, ponieważ w internecie jest wiele oszustw, które sprzedają podrobione produkty, powodując, że tracisz tylko pieniądze. Powodem, dla którego wybrałem Fleboxin, jest to, że codziennie borykałem się z tym problemem. Czasami budziłem się z opuchniętymi nogami jeszcze zanim zdążyłem stanąć na nogi. Nie mogłam już nosić dżinsów, na przykład z powodu tego nieprzyjemnego uczucia ciężkości w nogach, które sprawiało, że byłam ciągle zmęczona. Postanowiłam wypróbować ten produkt i przez ostatnie dwa miesiące stosowałam go codziennie, masując nogi rano i wieczorem. Jego naturalna formuła nie powoduje żadnych alergii. Zauważyłam, że moja skóra stała się bardziej miękka, a swędzenie ustąpiło. Jednak dopiero w drugim tygodniu zauważyłam najbardziej pozytywne rezultaty. Moje nogi przestały boleć w ciągu dnia, opuchlizna zmniejszyła się, a uczucie ciężkości zniknęło. Czuję się bardziej energiczny i wróciłem nawet do noszenia ubrań, których nie mogłem wygodnie nosić. Fleboxin naprawdę przyniósł ogromną ulgę, a moje nogi czują się znacznie lepiej. Jeśli szukasz opłacalnej, naturalnej alternatywy, naprawdę polecam ten produkt każdemu, kto cierpi na ten problem. Wahałem się, czy go kupić, ale dla mnie była to naprawdę opłacalna inwestycja. Więcej informacji na temat formuły można znaleźć na ich stronie internetowej, do której link zamieszczam poniżej. Mam nadzieję, że wyniki będą dla Ciebie tak dobre, jak dla mnie. Jestem już w trzecim miesiącu stosowania i nie mogę się bez niego obejść. Proszę również o udostępnienie tego filmu wszystkim znajomym, którzy mogą potrzebować rozwiązania tego problemu, zwłaszcza jeśli wolą naturalne produkty bez ostrych chemikaliów. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca i życzę wszystkim lżejszej i wygodniejszej podróży, jeśli chodzi o zdrowie nóg.